Kilku sprzedawców szydziło z pracownika sprzątającego Damiana. Damian od dziecka stracił ojca i utrzymywał chorą matkę za skromną pensję. Miał jednak marzenie, aby pewnego dnia jego matka mogła usiąść w samochodzie, który sam kupi. Często stał przed salonem, obserwując samochody skrupulatnie, zapisując modele i ceny. Za każdym razem, gdy próbował podejść bliżej, słychać było drwiny. Patrzcie, znowu przyszedł sprzątacz. Pewnego dnia do salonu wszedł starszy, skromnie ubrany mężczyzna, który zainteresował się najdroższym autem. Sprzedawcy go zignorowali, lecz Damian podszedł i z pasją opisał każdy szczegół, jakby przedstawiał własne marzenie. Starszy człowiek uśmiechnął się i zapytał: Gdybym miał ci podarować samochód, który byś wybrał? Damian wskazał czarny sedan w kącie. Ten. Moja matka ma problemy z kręgosłupem, w nim będzie jej wygodnie. Mężczyzna przez chwilę milczał, po czym zawołał menedżera. Kupuję dwa te samochody, jeden dla mnie, drugi dla niego. Wszyscy byli zdumieni. Okazało się, że starszy pan był największym właścicielem farmy w okolicy. Przy odchodzeniu powiedział: awansujcie go, ma coś, czego wam brakuje, szczerość i szacunek. Kilka miesięcy później Damian został menedżerem. Jeśli wierzysz, że gdy ludzie zamykają drzwi, Bóg może otworzyć drogę, napisz w komentarzu wierzę. Dołącz do naszej grupy wiary przez link na moim profilu, aby razem słuchać kolejnych cudownych historii, które Bóg wciąż dokonuje.